Nowy członek rodziny RS. Rekordzista toru w Nurburgring w kategorii SUV-ów, który dotychczasowy rekord pobił aż o 12 sekund. Zapraszam na krótką prezentację pierwszego i aktualnie jedynego dostępnego w Polsce Audi RSQ8. Audi RSQ8 wyposażony jest w 4-litrowy podwójnie doładowany silnik benzynowy rozwijający moc wynoszącą 600 koni mechanicznych oraz momencie obrotowym równym 800 Nm. Parametry te pozwalają rozpędzić ten samochód od 0 do 100 km w 3,8 sekundy, a czas od 0 do 200 wynosi zaledwie 13,7 sekundy. Prędkość maksymalna natomiast została ograniczona do 250 km na godzinę, aczkolwiek po doposażeniu w opcjonalny pakiet RS Dynamic Plus wartość ta zostaje podniesiona do 305 km na godzinę. Serce RSQ8 skonstruowane jest w technologii Mild Hybrid, czyli tak zwana miękka hybryda, i jest tutaj 48V silnik elektryczny wspomagający pracę silnika benzynowego. Egzemplarz, który dziś prezentujemy, kosztuje katalogowo 895 830 zł brutto, więc na początek omówmy, co wyróżnia RSQ8 od Q8 oraz SQ8. Niewątpliwie model ten można rozpoznać po większych wlotach oraz nowym zderzaku, który jak przystało na samochód z rodziny RS jest większy oraz bardziej agresywny. Zmienione są również progi, które zostały poszerzone. Z tyłu mamy spoiler na klapie oraz mocny, rzucający się w oczy dyfuzor, który świetnie kontrastuje z kolorem pomarańczowym Dragon Metallic. W standardzie samochód wyjeżdża z fabryki na 22-calowych kołach, lecz samochód ten wyposażony jest w opcjonalne 23-calowe koła pięcioramienne w stylistyce tzw. matowego tytanu. Posiadamy tu również opcjonalne hamulce ceramiczne wraz z charakterystycznymi czerwonymi zaciskami. Dzięki opcjonalnemu pakietowi optycznemu Carbon samochód zyskuje wiele elementów tzw. Połyskującej czerni. Chodzi tutaj o grill, pierścienie logo Audi, listwy naokoło szyb oraz charakterystyczne karbonowe lusterka. Światła w tym przypadku to HD Matrix LED, gdzie ich matryca ma znacznie większą rozdzielczość niż standardowe światła LED. Cały system zbudowany jest z 32 samodzielnych diod, gdzie światła standardowe posiadają 24. A teraz przejdźmy do środka, który od razu powiem, że jest naprawdę obłędne i różni się od podstawowego Audi Q8. Zapraszam. W Audi RSQ8 dominuje skóra oraz alcantara, a w tym egzemplarzu jest to perforowana skórzana tapicerka Valcona z przeszyciami w kształcie rombu. Fotele są wentylowane, sportowe, z bardzo dobrym trzymaniem po bokach oraz dużo szerszym poziomie regulacji. Szczerze mówiąc, nie są wygodne, są po prostu luksusowe.
Samochód posiada kolejny pakiet stylistyczny RS, który zawiera obręcz kierownicy z akcentami w kolorze czerwonym, obszyta alkantarą, gałka skrzyni biegów jest obszyta skórą, co akurat naprawdę jest miłe w dotyku oraz bardzo ładnie się prezentuje. Podparcia w drzwiach mamy także obszyte czarną skórą z przeszyciem w kolorze szarym oraz dywaniki szare z logo RS. Nowe samochody RS mają całkiem inną grafikę wirtualnego panelu wskaźników i dotychczasowy okrągły prędkościomierz oraz obrotomierz został zastąpiony takim oto widokiem. Wirtualny zegar przed oczami kierowcy posiada 12,3 cala oraz naprawdę bardzo dobrej jakości rozdzielczość. Kolejne dwa ekrany, tak jak u słabszego rodzeństwa, górny odpowiedzialny za obsługę nawigacji, trybów profilu jazdy i wiele innych opcji, posiada 10,1 cala. Natomiast dolny służący do sterowania klimatyzacją, ogrzewaniem bądź wentylowaniem siedzeń jest wszędzie taki sam, zarówno w Q8, jak i SQ8. A teraz czas, by pokazać to, co najciekawsze, czyli brzmienie. Nasz benzynowy motor V8 modelu RSQ8 generuje naprawdę prawdziwe, rasowe brzmienie, a kierowca tak naprawdę ma wpływ na ten dźwięk. O ile sam rozruch jest naprawdę przyjemny i dźwięk jest dla każdej pary uszy poezją, tak przy normalnej jeździe w Audi Drive Select można wybrać, czy samochód na co dzień ma brzmieć sportowo, czy też łagodnie. Jeśli mowa o konkurencji, to w wyścigu sportowych oraz piekielnie szybkich gigantów Audi RSQ8 konkuruje z BMW X6M, Mercedesem GLE AMG oraz Lamborghini Urus. Ten ostatni przekracza kwotę siedmiocyfrową, lecz mowa tu o samych osiągach i parametrach.
Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, to niestety nie jestem w stanie zabrać kompletnie głosu, z racji tego, że egzemplarz ten jest na sprzedaż, tak więc musimy obejść się smakiem i na tym kończymy dzisiejszą prezentację.
Wiem jedno, coraz bardziej zaczynam rozumieć ludzi, którzy kupują właśnie takie duże sportowe SUV-y.